Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі.
Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai.
I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage.
Szczęśliwi ci, których droga nieskalana, którzy postępują według Twego prawa.
Szczęśliwi, którzy zachowują napomnienia Pana, całym sercem Go szukają.
Ci, którzy nie czynią nieprawości, lecz kroczą Jego drogami.
Gdy strzec będę Twoich przykazań, Ty mnie, Panie, nie opuścisz.
Wideoklip, który Państwo przed chwilą zobaczyli, znajduje się na płycie Dekalog Prolog. O tej płycie i o projekcie muzycznym porozmawiam dziś z producentem muzycznym, kompozytorem Marcinem Pospieszalskim. Witam serdecznie, Marcin.
Witam.
To oratorium to próba powrotu do podstaw, do przykazań, do Ewangelii. Jak zrodził się pomysł wśród artystów, żeby o czymś takim przypomnieć?
E, nazwać to oratorium, natomiast e, to tak skromnie może powiedzmy e, zbiór utworów śpiewanych i granych. E, Na razie powstał pierwszy, powstał wstęp e, do całości. E, Pomysłodawcą całego projektu jest Radek Grabowski, na co dzień prowadzący firmy, przedsiębiorca. Natomiast człowiek, który w sercu ma taką chęć przypomnienia o Bożym prawie, <laughs> Współczesnym ludziom poprzez, właśnie wymyślił taką ideę, żeby poprzez utwory, poprzez współczesne utwory współczesnych artystów przypomnieć dziesięć przykazań współczesnemu człowiekowi.
Zaprosiliście właśnie do tego projektu muzycznego artystów z, nie tylko z Polski.
To znowu Radek. On, nie wiem jakim sposobem, pisząc maile, nawiązując kontakty z, menadż- z managementami, jeżdżąc na koncerty, namówił do udziału w projekcie kilku artystów międzynarodowych. Docierał nawet do takich artystów, o których no, zupełnie fantastycznie byłoby tutaj wspominać. Dość powiedzieć, że w tym projekcie, konkretnie w tym utworze, który rozpoczyna cały cykl Dekalog Prolog, cały cykl Dekalogu, wystąpili Paddy Kelly, Albano Carrisi, znany, znany Albano z, z, z Włoch. To już artyści, których z kolei ja zaprosiłem, czyli Krystyna Pidlisecka z zespołu Kana z Ukrainy, polscy wspaniali artyści Darek Malejonek, Jan Trebunia-Tutka i oczywiście Ryszard Rynkowski. No i cała rzesza znakomitych, znakomitych wykonawców. Orkiestra Kameralna Sopotu Wojciecha Rajskiego, Polski Chór Kameralny Jana Łukaszewskiego, no i wielu, wielu innych znakomitych wykonawców, którzy my, o których możemy przeczytać na płycie.
Mhm. Prologiem całego oratorium jest utwór Jam jest Pan Bóg Twój. W jego tekst wplecione są słowa z Psalmu sto dziewiętnastego.
Tak. Psalm sto dziewiętnasty to jest taki wyjątkowy psalm. Jest bardzo długi, chyba najdłuższy ze wszystkich psalmów w Piśmie Świętym. I właśnie on pokazuje na, wskazuje na dekalog, wskazuje na prawo Boże, które człowiek otrzymuje od Boga, jako to, jako to światło, które prowadzi, prowadzi człowieka. No, dzisiaj mamy do czynienia z, z totalnym zagubieniem się, e, można powiedzieć, ludzkości. Ludzkość e, próbuje stworzyć jakieś alternatywy dla prawa Bożego, wiadomo z jakim skutkiem. No. Wielkie totalitaryzmy dwudziestego wieku pokazały nam, jak odrzuca się Boga, co przychodzi w to miejsce. No współcześnie człowiek też kombinuje, widać, że <laughs> nowe ideologie, nowe jak, jakaś, właściwie jedna ideologia taka, która, której, która promuje to, że człowiek, że człowiek jest, nie wiem, człowiek może stanowić sam dla siebie prawa, tak jak mu wygodnie i no wiadomo, to się może się skończyć katastrofą. I przed tą <laughs> katastrofą jakoś takim e, naszym małym wkładem takiego ostrzeżenia może być, mogą być te pieśni e, oparte na dekalogu.
W tym projekcie słyszymy głos Jana Pawła drugiego, więc też temu projektowi przyświeca osoba papieża.
Tak, muszę powiedzieć, że w jakiś sposób pośredni albo prawie bezpośredni Dekalog, prolog jest, jest tutaj pod patronatem świętego Jana Pawła drugiego, bo jak zaczynaliśmy ten projekt, po błogosławieństwo pojechaliśmy do księdza kardynała Dziwisza i no, ksiądz kardynał y, y, pobłogosławił nam w tym projekcie i wiedzieliśmy, że no, też przez, przez jego błogosławieństwo, no przecież osoby, która była tak blisko związana z Janem Pawłem drugim, y, przez jego błogosławieństwo ten projekt ma też patronat Jana Pawła drugiego. I oczywiście cały ten projekt jest dedykowany Janowi Pawłowi drugiemu i są tam jego słowa. Jego słowa z pielgrzymki w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. To była pielgrzymka, w której Jan Paweł drugi jakby katechizował na temat dekalogu Polaków. I z kazania w Koszalinie, sam początek dekalogu, czyli te słowa, które stoją u progu e, dziesięciu przykazań, jam jest Pan Bóg Twój, to słyszymy, jak Ojciec Święty wypowiada te słowa, które Bóg da, dał na, na, na Synaju Mojżeszowi, e, wypowiada w sposób bardzo mocny. I cała, całe to kazanie kończy się tym, że te słowa są bardzo ważne dla Polski, dla Europy i dla świata.
Mhm. Ale Jan Paweł drugi powiedział też kiedyś o tym, że warto, by dekalog nie odbierać w sposób taki nakazowy, przymusowy, że tak naprawdę te wymogi przekraczają ludzkie siły.
Te wymogi przekraczają ludzkie siły, ale to jest takie, to jest prawo, to jest prawo pozytywne. To jest, to jest coś, co, co pokazuje nam miejsce, do którego zdążamy, czyli do, do tej bliskości Boga, gdzie, gdzie każdy z nas będzie święty.
I chyba do szczęścia na ziemi.
Tak. Tak, i szczęście na ziemi. W Psalmie sto dziewiętnastym jest: Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. No i jak to światło zagubimy, to będziemy błądzili w mroku.
О, якби мої дороги були певні, щоби зберігати твої установи.
Sono canti per me i tuoi precetti, nella terra del mio pellegrinaggio.
May my lips pour forth your praise. May my tongue sing of your promise. Your word, Lord, stands forever. It is firm as the heavens. I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. I am Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage.
Jam jest Pan Bóg Twój, który cię wywiódł z ziemi egipskiej. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Wybrał Bóg miejsce na pustyni, górę Synaj, i wybrał lud, któremu objawił siebie jako wybawcę z niewoli egipskiej, i wybrał człowieka.
Stworzyłeś muzykę do tych słów. Co było inspiracją konkretnie w tworzeniu, w komponowaniu muzyki do tego prologu?
No to <laughs> taka ciekawostka, że sam pomysł na melodię refrenu, która jest taka może najbardziej centralna w tym utworze i najłatwiej zapamiętywalna, powstał podczas spotkania właśnie z Radkiem i z księdzem Piotrem Pietrzykiem, Robertem Pietrzykiem z Krakowa, który też nam pomagał przy realizacji tego projektu. I rozmawialiśmy o tym projekcie właściwie tak bardzo wstępnie. W pewnym momencie wstałem i mówię, no to powinno być coś takiego, że i te słowa i zacząłem śpiewać taką melodię, która, pierwszą melodię, która mi przyszła do głowy. Radek to nagrał, potem mi wysłał i ja mówię, o chyba, chyba to jest ta melodia. Gdzieś pobrzmiewają echa kilku pieśni takich sakralnych w tej, w tej, w tej melodii, bo kojarzyło mi się to. No, jest parę pieśni, może zainteresowani, jak będą słuchali, to parę, parę fragmentów pieśni tradycyjnych nawet usłyszą w tej, w tej melodii. No i tak, ta, ta, taka była pier, pierwotna inspiracja. Później e, mm, zacząłem szukać fragmentu chorału gregoriańskiego, w którym są te słowa. Konkretnie akurat y, tych słów nie ma, ale są słowa, które są bliźniaczo do nich, do, do nich podobne z, z Rorate Caeli. Z, to jest akurat fragment z Izajasza. Ale i ten fragment chorału Rorate Caeli właśnie wplotłem też w intro do tego utworu.
A w ogóle przy tworzeniu muzyki co zwykle Cię inspiruje? Człowiek czy coś?
Przestrzeń.
Przestrzeń.
<laughs> Wyobrażam sobie, w jakiej przestrzeni te słowa będą się znajdowały i co te słowa Bo w tym wypadku no, słowa są, są jak, jak to w wierszu jednego poety wyczytałem, trwalsze niż kute w kamieniu.
<laughs>
<laughs>
Zresztą podany na skalę, <laughs> na tablicach.
Tak, tak. To są słowa trwalsze, trwalsze niż kute w kamieniu, więc no co można, sobie wyobrażałem, jaka muzyka może tym, tych, tych słów nie zakrywać, ale po prostu je, je tak, tak eksponować.
Wyeksponować bardziej. Co dla Ciebie właśnie oznacza konkretnie Dekalog? Jeden z artystów biorący udział w tym projekcie, Dariusz Malejonek, powiedział, że Dekalog dla niego to swoistego rodzaju instrukcja obsługi. Tak jak sprzęt wysokiej klasy powinien mieć instrukcję obsługi, zwykle ma, tak człowiek ma taką instrukcję obsługi, którą otrzymał od Boga. A dla Ciebie co oznacza Dekalog?
W, w dzieciństwie rzeczywiście tak kojarzyło mi się to z takimi, no nie wiem, z takimi przepisami ruchu drogowego dla człowieka, ale wydaje mi się, że teraz widzę to troszeczkę inaczej, dlatego że każdy z nas, każdy z nas doświadczał słabości, każdy z nas doświadczał, nawet kiedy chcemy przestrzegać Bożego prawa, każdy z nas doświadczał upadków. I teraz w pewnej perspektywie widzę, że rzeczywiście jest to, to, to prawo pozytywne, ta, ta wskazówka, gdzie mamy, dokąd mamy zdążać. I jeszcze, jeszcze jest jedna rzecz, której doświadczyłem też w życiu, że bez cudownej Bożej pomocy to wypełnienie przykazań jest niemożliwe. Jeśli oprzemy się na własnych siłach, to, to przegramy. To przegramy. I y, y, doświadczyłem tego, że, że te słowa są najważniejsze. Jam jest Pan Bóg Twój, czyli wtedy, kiedy, kiedy, kiedy uznałem, że, że to Bóg, że Jezus jest tym przewodnikiem w moim życiu i, i, i jeśli poproszę Go o pomoc, to wypełnienie przykazań jest możliwe. W przeciwnym wypadku jesteśmy za słabi na to, żeby o własnych siłach się mierzyć nawet z, z tak wspaniałym i pozytywnym prawem.
Czyli można powiedzieć, że wzięcie udziału dla Ciebie w tym projekcie to potrzeba serca. Myślę, że dla wielu artystów również biorących udział w tym projekcie.
Tak, tak, potrzeba serca. Potrzeba serca i, i właśnie ciekawa rzecz, że nie, mieli, nie miałem wielu kłopotów, żeby tych wspaniałych artystów zabieganych, yy, umęczonych czasami yy, różnymi sprawami yy, i pewnie proszonych o różne, o różne projekty, poprosić o udział w tym projekcie. Yy, Jeszcze muszę podkreślić, wszyscy artyści bezinteresownie wzięli udział w tym projekcie. To jest projekt, który gdzieś w zamyśle ma też cel, cel taki, żeby, żeby przyniósł kiedyś w jakimś projekcie charytatywnym profity.
I mm, ci artyści też wiedząc, że to jest dedykowane Janowi Pawłowi drugiemu, że, że jest taki specjalny czas i że cel jest szczytny, pokazanie dekalogu właśnie innym ludziom, wzięli w tym udział. W przeciwnym wypadku rzeczywiście budżet takiego nagrania musiałby wynosić wiele, wiele, można powiedzieć, górę całą pieniędzy, dlatego że wielu wykonawców, ale serce tych wykonawców spowodowało, że mogliśmy to zrobić w roku kanonizacji Jana Pawła drugiego.
Dekalog, prolog to dopiero początek, bo tak naprawdę w zamyśle jest, by powstało dziesięć utworów, tak jak jest dziesięć przykazań Bożych, by właśnie te przykazania przypomnieć w taki artystyczny sposób. Co dalej?
Co dalej? Nie wiem. Opatrzność Boża nam pomoże.
Jest szansa na, na kolejny?
Tak, jest, jest szansa. Z Radkiem założyliśmy sobie takie, e, takie dwa etapy jakby. Pierwszy etap, trzy etapy. Pierwszy etap wykonaliśmy właściwie. E, to było właśnie ten, to intro, żeby zachęcić też pozostałych wykonawców do tworzenia swoich własnych dzieł. E, Więc pierwszy etap jest za nami. Drugim etapem pomyśleliśmy, że dobrze byłoby oprzeć się na tych przykazaniach, z których wszystkie inne wynikają. Czyli te pierwsze trzy przykazania, e, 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 można powiedzieć, te przykazania pierwszej tablicy. Kiedyś tak się, kiedyś, mhm. kiedyś tak przedstawiano, że na, na pierwszej tablicy były raz, dwa, trzy, na, pozostałe, na drugiej tablicy były pozostałe przykazania. E, więc te pierwsze trzy przykazania chcemy zrealizować w pierwszym etapie. E, te, które są źródłem wszystkich innych e, przykazań. E, I zobaczymy w pierwszym etapie te pierwsze trzy, w dalszy, w drugim etapie dalsze. I, i zobaczymy, jak się nam to uda. E, tak jak w liście świętego Jakuba jest, e, jeśli Bóg da, to zrobimy to.
To życzymy, by Bóg dał, by ten projekt muzyczny był realizowany, by ten dekalog w takiej formie muzycznej się ukazał. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dla czytelników Niedzieli, dla widzów mamy konkurs ogłoszony przez Tygodnik Katolicki Niedziela, konkurs fotograficzny Dekalog. Czekamy na zdjęcia odnoszące się do jednego przykazania albo do wszystkich przykazań na adres młodzi małpa niedziela kropka p l i dla Państwa, dla tych wszystkich, którzy wezmą udział w konkursie, czekają bardzo ciekawe nagrody. Dla laureatów konkursu czeka płyta Prolog Dekalog, a dla zwycięzcy pierwszego miejsca ta płyta z autografami wszystkich artystów i zaproszenie do studia nagrań. Wszelkie inne informacje na temat dekalogu, na temat konkursu na stronie w w w kropka młodzi niedziela kropka p l i dekalog kropka p l. Dziękuję.
I wybrał człowieka, któremu powierzył swe przykazania, Mojżesza.
Dziesięć prostych słów. Dekalog. Pierwsze wśród nich brzmi właśnie tak. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną.
I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage.
Oto dekalog. Dziesięć słów. Od tych dziesięciu prostych słów zależy przyszłość człowieka i społeczeństwa, przyszłość narodu, państwa, Europy, świata. Twoje słowa, Panie, są prawdą. Panie, uświęć nas w prawdzie.